No i siemanderko. Dostałem od mojego wiernego oglądacza silnik od Renaulta, od Renault. <laughs> Silnik 1.1. Prawdopodobnie ma przejechane dopiero 17 tysięcy kilometrów. W 2001 roku mnie samochód, w którym był zamontowany ten silnik, miał dachowanie. Praktycznie zostały z niego tylko lewe drzwi. Dobre. Silnik, skrzynia biegów. Drzwi sprzedane zostały przez tego mojego wiernego oglądacza. Nie będę mówił, jak się nazywa, żeby hejt na niego się nie wylał <laughs> za to, że mi dał kura ten cały silnik. No a silnik został i 23 lata przeleżał w piwnicy. 23 lata. Nie będę go próbował nawet sprzedawać. Nie ma sensu. Jeżeli on był tak jak w tej chwili pootwierany tutaj wszystko, podejrzewam, że tam jest w środku tyle tego kurzu, śmieci, że za czym trzeba by było go włożyć do samochodu. Jeżeli można by było go w ogóle ten silnik sprzedać, to trzeba by było go rozebrać. Jak widać, potwierdza się wszystko, no bo co tutaj? Podejrzewam, że tutaj te zapocenia na tym silniku to jest tylko i wyłącznie po prostu dlatego, że stał zalany olejem tyle, tyle czasu i ten olej sobie w końcu przelazł przez te uszczelki. Ale tak generalnie rzecz biorąc, cały silnik suchutki. Podejrzewam, że gdyby go jakiś mechanik wziął w obroty, rozebrał, wyczyścił, złożył z powrotem, myślę, żeby działał. Renault to było Renault Clio, a silnik 1.1 pasuje na przykład do Renault takiego dostawczaka. Nie wiem, jak on, Kangoo, Partner, nie, Renault, a nie wiem, dobra, nie będę zgadywał. W każdym razie my go weźmiemy, <laughs> dzisiaj rozbierzemy. Za dużo z niego pieniędzy nie będzie, bo korpus jest żeliwny, głowica co prawda jest tylko aluminiowa, no i trochę kabelków jeszcze jest, no i tutaj z tego alternatora będzie trochę miedzi i aluminium, chociaż właściwie alternator, jeżeli tylko 17 tysięcy był przejechany, to wezmę go jeszcze sobie, zostawię, może do czegoś się przyda. No dobra, to co? Rozbieramy gadzinę. Zobaczę, ile na tym można zarobić. Dzięki mojemu wiernemu oglądaczowi. Do końca nie było tak fajnie, kurczę, żeby go ten silnik wziąć, bo haczyk polega na tym, że trzeba było go wynieść z piwnicy, a piwnica była na samym końcu bloku. <laughs> I niestety, ale trzeba było go samemu wytarmosić. Pomału, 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 ale dałem radę. I oto jest u Siemandero w prosektorium pacjent. Także rozbieram.
No i tak, ale zanim go zaczniemy rozbierać, to najpierw go weźmiemy, zważymy. Zobaczymy, ile on waży. Także tam patrzeć, bo za długo nie będę go trzymał <laughs> w powietrzu. Oj kurna, ileż on tutaj waży. Opa. Także proszę bardzo, 81 kilogramów. 81 kilogramów. Na złomie by dało z tego 81 zł. A ile wyjdzie po rozebraniu, to zaraz zobaczymy. No i dobra, pomalutku jedziemy z gadziną. Wszystkie te plastiki, nie plastiki, wszystko to trzeba pościągać. Także tutaj teraz kolektor. Kolektor też widzę jest plastikowy. Niedobrze, niedobrze. No i oczywiście, tak jak zawsze ja powtarzam, <laughs> należy wszystkie śruby zbierać. Ja ich nigdy nie wyrzucam, zawsze je zbieram sobie do wiaderka. One się kiedyś mogą przydać. Dużo miejsca nie zajmują, a jak się je potrzebuje, to dużo dają radości, że są. Także po kolei jedziemy i zwalamy cały tutaj ten kolektor. Także dzięki mojemu wiernemu oglądaczowi jest co rozbierać. Gdzieś tu jeszcze jakaś śrubka. No i tak, śruba odkręcona. Proszę bardzo. Wszystko zeszło. Jak nowe. Jak nowe wtryskiwacze z listwy wtryskowej. <laughs> No. Tutaj też te gumki, zobaczcie, by były stare, przejechane, to by były twarde, a to jest jeszcze wszystko mięciutkie. Czyli się potwierdza, że ten silnik mógł przejechać tylko 17 tysięcy kilometrów, więcej nie. No ale jak mówię, trafił na kamień, czyli na Siemandero. No i tak, jedziemy dalej z koksikiem.
<coughs> Co niektórzy tam zaraz będą pisać pod tym filmem, że panie, co żeś pan zrobił, trzeba było go wziąć, sprzedać. Tego. Ja nie jestem zainteresowany. Niepotrzebne mi są żadne kłopoty. No tutaj będzie, jest chyba cewka, to będzie miedziucha. Jak się domyślam. Ale na razie trafia do koszyka z plastikiem. No i tak pomału, pomału żeśmy doszli do głowicy. Do głowicy. No, także tak jak zawsze ja powtarzam, lepiej nic nikomu nie sprzedawać takiego, co by mogło skutkować jakimiś konfliktami, a tutaj niewątpliwie w tym silniku, to, który już ma jakby nie patrzeć 24 lata, podejrzewam, od produkcji, mógłby być jakiś z nim problem. A mi nie potrzeba żadnych niepotrzebnych tam niesnasek, niepotrzebnych jakichś tam kurczę wywodów na temat tego, że coś komuś sprzedałem, koła nie takiego jak powinno być. Także dla spokoju własnego, a sobie cenię swój spokój, po prostu rozbieram na złom, wysyłam do huty. Huta nie będzie miała żadnych zastrzeżeń. <laughs> I mam kolektor wydechowy, wykręcony. Proszę bardzo, w środku. <laughs> Jak nówka. No zobaczcie tutaj ten cały uszczelka jeszcze. Jak nowa. Jak nowa uszczeleczka. Także wszystko się potwierdza, że samochód nie mógł być więcej przejechany jak myślę 17 tysięcy. Dobra, jedziemy dalej z koksem. No i tak, kolejna osłonka. Nie wiem od czego, ale w każdym razie jest. O. Także o, kawał blachy, czyściutki. Jakby dopiero co w fabryce było zamontowane. No i samo tutaj to, że zobaczcie, nie ma tutaj żadnych przecieków na tym silniku. Absolutnie żadnych. I to zaznaczam, że to jest Francuz. <laughs> Zaznaczam, że to jest Francuz. Dobra, jedziemy, zwalamy głowicę teraz. Znaczy pokrywę głowicy. No i dobra, ściągamy kapturek. I zobaczcie, jak to tu wszystko wygląda. Nówka. <laughs> Nóweczka. Także silnik na 100% chyba nie miał więcej przejechane jak deklarowana ilość kilometrów.
Wszystko czyste. Wszystko ładne. A siemandero to bierze i rozwala. Także po kolei. Zobaczcie, jakie to wszystko jest czyściutkie tutaj w środku. Tutaj nie ma śladu nawet nagaru. Także silnik rzeczywiście podejrzewam, że miał przejechane może tak jak deklarowane 17 tysięcy kilometrów, więcej nie. Wszystko czyściutkie, bez nagaru. We francuskim silniku to chyba raczej jest mało prawdopodobne, jakby miał dużo kilometrów przejechanych. Dobra. Podejrzewam, że jakby chciał ktoś ten silnik sprzedać, to myślę, że z tysiaczka, kurczę, trzeba by było za niego wziąć. <laughs> A tak jedzie za grosze do... O, proszę bardzo, jest kurwa klawiaturka. Kurwa, to wszystko nówka jest. Nóweczka. A tak to jedzie wszystko do huty. No i bardzo dobrze. Tam jest właśnie tego miejsce. W hucie. Jak ktoś sobie ceni spokój, nie ma innego wyjścia. Tylko trzeba właśnie w taki sposób postępować. Śruby, kawał aluminium, czyściutkie wszystko. No i przystępujemy do zwalania głowicy. Zobaczcie, jak wygląda termostat. Nawet jeszcze nie jest od płynu taki zaleciały. Jak się go weźmie, no, nie, praktycznie rzecz biorąc, tak jak go fabryka wsadziła, tak on tu jest. <laughs> Nówka, nówka sztuka. No i dobra, i jak ja ściągam sprężyny, kurczę, z <laughs> zaworów. Pyk. O, ten nie chce iść. Poszedł. Poszła. Ja wiem, że tak się nie robi, ale silnik idzie do huty. O. I proszę bardzo, wszystkie sprężynki ściągnięte. Myk, myk. I gotowa robota. Zobaczcie, jak to wszystko tutaj wygląda od strony rozrządu. Wszystko nówka. Żadnych wycieków oleju, nic. Absolutnie nic.
Zobaczcie, jak wygląda pompa wodna. <laughs> Czyściutkie, wszystko czyściutkie. Zero nagaru. Nie ma nic. Jakby prosto z fabryki przyszła. No i dobra, wszystkie śruby odkręcone. Poszły bez żadnych problemów. I teraz ściągniemy i zobaczymy, co tam, kurczę, pod spodem jest. Jak te tłoki wyglądają. Ile tam jest nagaru. Oj. Także. O, dobra. No i najpierw tu głowica. Proszę bardzo. Zero nagaru. Praktycznie rzecz biorąc. Nie ma nic. Może troszkę, kurczę. Ale kura, nawet i te się świecą pięknie. A tłoki? O! Czyściutkie. Szczelka. Jak nowa. <laughs> A tutaj tłoki też jak nowe. Oj. Także proszę bardzo. Nie ma nagaru żadnego na tych tłokach, nic. Silnik kompletnie, fabrycznie, mogę powiedzieć z całą pewnością, jest nowy. Także jednak ten silnik, tak jak był deklarowany, 17 tysięcy kilometrów przejechanych, tak jest. No i dobra, ale u mnie on trafi, kurczę, do huty. Także co, ściągam michę, wyciągam tłoki i co? I będzie praktycznie rzecz biorąc po robocie. Trochę jeszcze na głowicy tego żelaza powyciągam i trzeba będzie wszystko przygotować do huty. Warto też zwrócić uwagę na michę olejową. Micha olejowa praktycznie rzecz biorąc, no tutaj jest pozdzierana, bo stał ten silnik na betonie <clears throat> 20 parę lat. Ale generalnie rzecz biorąc, wszystkie śrubki, kurcze, nie są nawet zardzewiałe. Także to, kurczę, fajnie to wygląda. Dobra, rozkręcam to i zobaczymy, jak to wygląda ta micha olejowa w środku. Także, oj. Także rozkręcamy. I rozkręcamy michę olejową. Śrubek dużo będzie tutaj. <laughs> Tak. Tak.
A wszystkie śrubki trafiają u mnie do śrubek. Śrubek nigdy nie oddaję żadnych śrubek, żadnych nakrętek, żadnych podkładek. Zawsze wszystko wędruje do mnie do jednego pudełka. I jak jakieś śruby potrzebuję, to po prostu sobie szukam. Lepiej, jak to mówią, mieć za dużo, jak nie mieć jednej. Także, o kurczę. Wszystko odkręcone? Wszystko. Puknę trzeba może młotkiem. Tak jak już mówiłem, wszystko trafia do huty, także nie ma co się tutaj pieprzyć kura z tym, że coś się pokrzywi. To, że się pokrzywi, w hucie na pewno nie będą na to zwracać uwagi. Także Michał odskoczyła. No i tutaj też to wygląda jak nojka. Wszystko. Proszę bardzo. Piękne. O, tu jeszcze jest aluminium z wierzchu, czyli pozytywny aspekt dla mnie. To chyba też jest aluminiowe. Także tak wygląda. Dobra, rozkręcamy teraz tutaj te wszystkie z korpowodu rzeczy. O, i z tej strony też jest aluminium. Tu jest aluminium i tu jest aluminium. Także to wszystko będzie odzyskane jeszcze. Widzę, że oleju tutaj za dużo nie było w tym silniku. Ale to wszystko ładnie chodzi. Podejrzewam, że sprzęgło jeszcze jest też dobre. Ale to wszystko trafi do huty. Dobra, rozkręcam to. Nie ma co się, kurczę, dyrdolić z tym. No i spójrzcie na to. Sprzęgło jak nowe wygląda. <laughs> Sprzęgło wygląda jak nówka. W ogóle nie zużyte. Także można powiedzieć, że naprawdę silnik miał może przejechany, tak jak kura jest deklarowany, 17 tysięcy, dachowanko, i potem spędził kura 23 lata w piwnicy. No i dobra, ściągam, kurwa, ten koło zamachowe może się do czegoś przyda. Zobaczcie, tu uszczelniacz na wale. Nawet, kurczę, gramiczka oleju nie puścił. Nic, kurczę, nic, absolutnie nic. Wygląda to naprawdę super, kurczę. Także silnik nowy. No i zobaczcie, jakie panewki tu są. <laughs> Oj, zobaczcie. Nówki. Paneweczki, nóweczki. Jedna. Panewki, nóweczki. Druga. Nówka. Nieśmigana, nawet nie jest przytarta. Ani, kurczę, nawet delikatnie. Tak samo i ta. Wszystko nówka. Wszystko nóweczka. I tutaj ta ostatnia. Nic. Tak jakby, kurczę, była dopiero co dopiero założona. Także silnik nowy. No i dobra, wyciągamy tłoczek pierwszy. A, trochę go przetrę. I zobaczymy, jak on tutaj wygląda. No i proszę bardzo. Tłoczek czyściutki, można powiedzieć. Także nówka. <laughs> Nówka nieśmigana. No i dobra, ściągamy wałek jeszcze. Zobaczymy, jak tutaj wyglądają panewki na wale. Ale myślę, że też dobrze. Także wyciągamy jedną i pokazujemy. O, dobra, wytrę ją. O. Proszę bardzo. Ta widać, że jest delikatnie jakby przytarta. Ale zobaczymy następną. No. O, na wale, kurczę, widać, że tutaj jest też delikatnie przytarte. Myślę, że to jakiś błąd fabryczny, kurczę, albo co. Tutaj tak samo, przytarta. O, no może nawet i dobrze, że silnik nie poszedł do kogoś.
No i tutaj tak samo przytarta. A kurczę, widzicie? Niby kurwa wszystko wygląda ładnie, ale na wale nie wygląda to najlepiej. Przytarta panewka. Także może i dobrze, że poszedł ten silnik do huty. Pójdzie. A tu to prawda nie widać jeszcze tego miedzi, ale jest. Nie wiem, czy to jest normalne, czy nie, bo mechanikiem samochodowym nie jestem, ale moim zdaniem to jest, kurczę, przytarte. No i dobra. Wejdzie? Czy nie wyjdzie? Czy trzeba będzie jednak to rozebrać do końca? O, a, bo tu jest, kurczę, te są kołki stabilizujące. To tak to nie wyjdzie. A tutaj z kolei jest, przeszkadza mi, żeby to wyciągnąć kółko od rozrządu. Opa! Oj. Opa. A tu jest od razu te kółko od rozrządu, które nie mogę kurwa ściągnąć. No i są, kurcze, kołki stabilizujące, które, kurcze, przeszkadzają, żeby to wszystko wyciągnąć. Ale to jest aluminium. Dobra, wyciągam to, kurczę, nawet jakbym miał to przeciąć. <laughs> No i tak, rozebrane zostało już wszystko, wywalony wał. No i teraz zobaczcie, panewka pierwsza na wale. Panewka druga na wale. Jak nówka. Panewka trzecia na wale. Nówka. <laughs> Kurczę, naprawdę. O. Panewka następna. Nóweczka. No i ostatnia. Ach, dostała trochę, kurczę, młotków. Też nóweczka. Także wszystkie paneweczki, kurczę, w stanie idealnym, idealnym, fabrycznym. Wał, kurczę, tak samo elegancki. Ale wszystko, tak jak mówię, idzie do huty. No i tak, tutaj na tej ceracie mojej <laughs> zostało tylko samo żelazo. Także żelazo, żelazo tam się we wiadrze śruby. Tutaj aluminium do poczyszczenia. No a tutaj plastik razem z kablami miedzianymi. Tam jeszcze cewka była jakaś też. To też będzie, podejrzewam, tam trochę miedzi. Także co?
Muszę teraz to jeszcze poczyścić wszystko. Tutaj z tej głowicy te wszystkie śruby, nie śruby. Z tłoków powybierać pierścienie. Podciągać te korbowody. Poczyścić wszystko. No i co? Będziemy ważyć. Także co? Rozwalam do końca i ważymy. No i tak, aluminium wyczyszczone. Tu jest część. Tu już trochę zapakowałem do reklamówki, bo będę je ważył małą wagą, tą tutaj, nie tą wielką. Także piszemy na kartce aluminium i ważę je. Zobaczymy, ile będzie aluminium. No i tak, wszystko mam już podliczone. Aluminium 13 kg, 78 zł. Stal 58 kg, 58 zł, bo po złotówce. Miedziuszka 1,1 kg z kabelków i tam z tego alternatora 36 zł. No i mosiądz z prowadnic zaworowych 6 zł. Tutaj mosiądz żółty z tych prowadnic to 22 zł. W skupie. Teraz tutaj damy aluminium. No, aluminium jest odlewy. Są tutaj, o proszę bardzo, odlewy po 6 zł. Miedziuszka. Miedziuszka jest po... To był miks. Czyli tutaj, o, miedziuszka miks, czyli po 32,90. No i tak, oczywiście metale szlachetne, kolorowe pojadą tutaj do Metaleo, a stal pojedzie na skup tutaj do Malborka, bo niestety w Metaleo tego nie skupują. Także jeżeli filmik się podobał z rozbiórki, <laughs> to dajcie suba, dajcie palucha w górę. No i siemanderko.